Dzień dobry, witam was wszystkich, kochani, jeszcze raz. Piękna zima, śnieg pada, ale no wiecie, rąbać trzeba, no cóż robić, podkładać tam leci dym z komina, ślicznie jest. Słuchajcie, opowiem wam o siekierze bez trzonka. No bo tak, każda siekiera, ta siekiera na przykład ma, widzicie, to jest bardzo fajna siekierka, ona ma trzonek połączony na stałe tutaj z obuchem. O, proszę bardzo, obuch. I ta siekierka jest mocna, naprawdę mocna. To jest, no, dobra, dobra firma. I teraz tak, druga siekiera to jest taka, wiecie, do rozbijania. Ona też ma trzonek, trzonek i ma obuch. I ten obuch pękł mi, bo to najczęściej się zdarza. Uderzasz w tym miejscu, uderzasz i ona bum, leci dalej, a tu jest pęknięte. I musiałem nowy trzonek założyć, widzicie, tu jest wzmocniony pięknie takim specjalnym klejem. Duża robota, no pomalowałem to, słuchajcie, pokostem, no ale to znów może pęknąć. Jaki trzonek nigdy nie pęknie? Taki, którego nie ma. Powiem wam, kochani, <laughs> że jest siekiera bez trzonka. I ta siekiera wygląda w ten sposób. Popatrzcie. O, tutaj mam, widzicie, do rozrąbywania, ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj te różne kliny niepotrzebne. Natomiast to jest siekiera. Nie widzieliście takiej siekiery jeszcze nigdy chyba? Siekiera bez trzonka. Ona jest tępa, strasznie tępa. Prawdę mówiąc, nie chciałem się jej ostrzyć, ale gdyby ją tu zaostrzyć, to by była cudowna wręcz. Pokażę wam, jak to działa. Otóż to jest mój obuch, powiedzmy obuch, który jest na stałe przymocowany bardzo mocno. I ja mam jakiś kawał drewna, o, na przykład ten. I to jest moja rączka, która ma się złamać. Ma się złamać. O, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. I to jest o wiele szybsza praca niż rąbanie przy pomocy zwykłej siekiery. Uważaj, piesku. Dlatego, bo po prostu jest to bardziej ergonomicznie. Uwierzcie mi, jak jest kruche drewno, to bardzo fajno działa. Ja tutaj tony drewna w ten sposób narąbałem. I to jest siekiera, słuchajcie, ergonomiczna, bez trzonku, a śliczna. Wszystkiego najlepszego, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Bądźmy z Bogiem.